Słuchajcie, byłem ostatnio w odwiedzinach u szwagra, troszeczkę popieliśmy, jak to w życiu, chłopakom wpadają głupie pomysły do głowy i tym razem było tak samo. Sprawdziliśmy, czy jego pancerny telefon naprawdę jest pancerny. A jaki był plan? Zrzut z trzeciego piętra. Siedzieliśmy, rozmowa zeszła na telefony. Szwagier mówi, jego telefon jest pancerny, nic nigdy mu nie będzie. No to wiecie, jak ktoś mówi, że jest pancerny, to każdy ma ochotę to sprawdzić.
No mówię ci, hammer pancerny.
No dobra, to sprawdzamy. Żeby było uczciwie, bez etui, bez żadnych osłon, normalny telefon, normalne życie. I test taki, jaki się zdarza, tylko że tym razem zdarzy się z trzeciego piętra.
Jestem przekonany o tym, że ten telefon spadnie trzydzieści razy z rusztowania, w, w klej, w gładź, we wszystko, jako tylko wykąpałem. Telefon ma pół roku, wygląda jak wygląda, Hammer Polska. Także podobno nie wytrzyma zakład ze szwagrem. Zobaczymy, czy działa. Trzecie piętro, no trzecie piętro. Lecimy, lecimy, hop.
No i teraz najważniejsze pytanie, czy on jeszcze żyje? Działa? I powiem Wam, że ja tu naprawdę żadnej rysy nie widzę. No i tu każdy normalny człowiek zakończyłby ten test. Ale wiecie, troszkę popite, chłopcy kombinują.
A jakby odpalić kamerę i nagrać go jeszcze raz, żeby nagrał swój lot?
No wiecie, głupi pomysł numer dwa. No dobra, jak telefon ma być pancerny, to niech jeszcze nagra jak leci.
Mamy nagrywanie. I hop.
Trzecie piętro lecimy.
Hop.
Dobra, szybkie sprawdzenie. Dotyk działa, aparat działa, głośnik działa i serio, po dwóch zrzutach z trzeciego piętra normalnie bym w to nie uwierzył, gdybym tego nie widział. Jak widzicie, telefon działa, nic się z nim nie stało. Wszystko jest dobrze. Ekran niepęknięty, niezniszczony. I to nie jest laboratoryjny test, tylko typowa sytuacja u szwagra, kiedy ktoś mówi, telefon jest pancerny i robi się eksperyment. I w tym scenariuszu telefon zdał egzamin. Pytanie do Was, co testujemy w następnym odcinku? Beton, woda czy porównanie z innym smartfonem? Napiszcie w komentarzu, bo wydaje mi się, że z takich głupich pomysłów wychodzą najlepsze odcinki.